Wakfu.
Walcz, bądź jak twardy głaz i tak jak ogień pal, tyś bohater nasz. Patrz, oto twoja baśń, chwytaj życie w garść. Teraz to przygoda twoja. Patrz, światła w tobie blask, słów potęgę znasz, dobrą magię w sobie masz. Znajdź przeznaczenie swe, nie bój się, to twój czas. Droga twa, prowadź więc do przygody nas.
Przechodząc do legendy.
Najwyższy czas, by dołączyć do przyjaciół. Mam nadzieję, że ten gruchot wciąż działa. Dobra, młody, posłuchaj. Musisz przez całą drogę dokładać węgiel do pieca. Tam jest palenisko, widzisz? Bo jeśli nie, maszyna stanie. Dużo wymagam od takiego smyka. Ale tylko ciebie tu mam. Damy radę? <laughs> Dzielne stworzonko. Przybywam, Jugo! Pełna moc!
Nox!
Nie! Ale jak on się tu przedarł? Przecież jesteśmy dobrze chronieni.
Wygląda na to, że nie dość dobrze.
Noksyny wycofują się. Pluskwy też. Wracają. Nox jest sprytny. Zorganizował dywersję, żeby nas rozdzielić. A bramę otworzył mu ten okropny zombie, którego spotkaliśmy.
Nox kpi sobie z nas, że też znowu daliśmy się nabrać.
I znowu uzyskał przewagę. Nie rozumiem, jak mogliśmy być tacy ślepi.
A, to nie twoja wina, Amalio. Król też dał się nabrać.
Drzewa na trasie zegara. Czuję ich strach, Ewangelino. Nox zniszczy je, żeby zdobyć drzewo życia. Wiedzą o tym.
Halo! Personel do załogi! Personel do załogi! Co to za miny? Wyglądacie jak ja! Kiedy próbuję myśleć.
Zgadza się. <laughs>
Przestań błaznować, dobrze? Nie czas na to.
Ja błaznuję? To wy odgrywacie jakieś przedstawienie, tak jakby to był koniec świata.
Bo to jest koniec świata! Nic nie rozumiesz. Nox nas przechytrzył. Teraz sięgnie po drzewo życia i nikt nie stawi mu oporu.
Kra i Sadidowie są daleko. Nie zdążą na czas, by pokrzyżować plany Noxa.
Xelor przemyślał każdy szczegół.
<laughs> Nikogo nie ma! A my to co? Nie liczymy się?
A co możemy zrobić? Nox poradził sobie z Grugaloraganem i my mamy go pokonać.
Jak nie otworzycie oczu szerzej, nie zobaczycie prawdy o sobie! Przeżyliśmy 1000 przygód. Nasze spotkanie, nasza podróż. Rozeszliśmy się już, ale wyszło dobrze. <laughs> A dzisiaj nasz los się wypełni. To moment wielkiej chwały. Zgadza się, nasza sytuacja źle wygląda. Za to jest klarowna. Tam w dole potężne siły zła szykują się do walki i nikt poza nami nie stawi im czoła. Walczmy więc. Możemy przejść do historii. Jak polegniemy, tym większy honor. Tak czy tak, wygramy. He? Kto wyłączył światło?
Adamaj! Tak, Jugo, to on!
To Grugaloragan?
W pewnym sensie tak.
Szans na zwycięstwo w zasadzie nie ma.
I bardzo dobrze. I o to chodzi. To co? Idziemy?
Jeżeli Grugal jest tutaj, nie zatrzyma nas nic. Prowadź, Misiek!
Czas już najwyższy!
Jestem gotowa!
Na mnie możecie polegać!
Za Gruga Loragana i Wielkie Królestwo Sadidów!
Co jest?
Jesteś taki słodki.
Nie zdążyłem zamknąć oczu.
200 lat czekałem na tę chwilę, budując maszyny, odbierając życie. Teraz odbiorę nagrodę. To, co od dawna mi się należało.
To był wielki błąd. Ojcze! Przechytrzył nas. Tylko popatrz! Maszyna zmierza w stronę drzewa życia. Nox ani przez chwilę nie chciał z nami walczyć. Lecz popełnił błąd, lekceważąc naszych ludzi. Tak! Więc pokażmy mu teraz, z kim zadarł.
Za króla! <laughs> Widzę, że będę musiał bardziej się postarać. Drwal czasu. Dzieło sztuki. Idź wyrąb nam ścieżkę do drzewa życia. Wiele zależy od ciebie, nie zawiedź mnie. Witam serdecznie w moim piekle. Gotowy? Świetnie. Ruszaj i nie wracaj, aż skończysz.
Wy też to widzieliście? To dziwne coś?
Mógłbyś być bardziej precyzyjny? Zresztą mamy nowe kłopoty. Widzicie to, co ja?
Żołnierze Noxa. Tylko tego brakowało.
Macie jakiś plan?
Się porobiło. Dobra, zajmijcie się koncepcją, a ja ich pogonię.
Misiek, zaczekaj!
Na co, Jugo? Załatwmy ich, zanim schronią się w zegarze!
Dziś drugi raz mówi sensownie.
Widać, przeszedł jakąś metamorfozę. Dość gadania! Wszyscy do roboty!
I tak cię dorwę! Zasłoń się jak chcesz!
Drwal czasu nie próżnuje. Ścieżka gotowa.
Wkrótce zostaniesz wynagrodzony za swoje wysiłki.
W drzewie życia skupia się energia wszystkich sadidów. Taka dawka wakfu to dla nas rezerwa na tysiące lat.
Odsuń się, mogę cię trafić!
Amalio, co się dzieje? Weź się w garść.
Te wielkie drzewa tak cierpią.
Misiek, odsuń się!
Nie no! Zamrozisz mnie, ale może później!
Amalio, nie możesz tak siedzieć. Pomyśl o drzewie życia. Los królestwa jest w twoich rękach.
To taki ból. Nie wytrzymam!
Twoja ulubiona blondyneczka nie bardzo sobie radzi. <laughs> O, jeśli mnie uwolnisz, to chętnie jej pomogę.
Może później, Ruby. Jeszcze nie przyszedł czas!
Uwolnij mnie, mówię ci, uwolnij. Razem załatwimy tych cudaków.
Mógłbyś wreszcie zająć się mną?
Ewangelina!
Nie! Widziałeś, ojcze?
To moje dziecko.
Co tam się dzieje?
Amalia broni królestwa i nas. Jeśli utrzyma się, wywalczy trochę czasu, byśmy mogli przyjść jej z odsieczą. Hej! Posłuchajcie mnie! Księżniczka walczy z Noxem! Pośpieszymy jej z pomocą! Każda chwila się liczy! Ruszajcie!
Poszło nie najgorzej.
Widziałem kiedyś takie eksplozje. Nie ma nic groźniejszego.
Wiem, o czym mówisz. Jak z tym walczyć?
Na szczęście Amalia jest w stanie nas chronić.
Tak jakby cały las jej pomagał. O, mało brakowało. A, zobaczcie, las zniknął.
A co to jest?
No nie wiem, ale nie wygląda dobrze. Uciekać! Szybko!
Adamaj!
Dobra, dość tego. Do roboty, póki nie wszystko jeszcze stracone.
Te dzieciaki są bardzo odważne. Trzymają się dzielnie, chociaż bitwa już dawno przegrana. Drwal czasu spisał się doskonale. Drzewo życia jest w zasięgu ręki. Wkrótce będę mógł znów cię nakarmić.
Oby szybko. Czuję głód Wakfu.
Nie. Tym razem to koniec.
Ewa, uciekaj!
Proszę, nie dasz rady! Przepuść go!
Rycerz, jak mnie kiedyś nauczono! Do końca broni księżniczki!
Uwolnij mnie, słyszysz? Razem pokonamy ten stalowy kadłub!
Dobra, możesz wyjść!
Misiek?
Tak, nic się nie martw, to nadal ja. Rubilax oddał mi kontrolę.
Nawet w tej postaci Misiek nie daje rady. Chyba musimy użyć mocy Dofusa.
Nie rób tego! Jeśli chcesz zachować szansę z Noxem, nie używaj go teraz. To nasza jedyna broń!
Co się stało?
Zegar Noxa! Idzie do nas!
Nie, minie nas.
Jugo, to doskonała okazja! W tej chwili Nox zajęty jest walką. Nie zauważy, że ktoś jest w środku. Trzeba się tam dostać i spróbować coś zepsuć! Jugo, jeśli nie wymyślimy czegoś szybko, ten stalowy przyjemniak załatwi naszych na miękko! Rusz się!
Adamaj i Jugo potrzebują wsparcia. Proszę, tylko nie dziękuję. To ty! Dzięki za pomoc, mężny rycerzu, ale teraz ruszajmy. Misiek, chodź już! Nie!
Ja wcale nie umieram. Ja przechodzę do legendy.
I znowu te twoje głupie żarty! Dość tego! Jakaś blaszana pokraka miałaby pokonać mojego rycerza? Proszę!
Adamaj, to misiek, tak. Stało się coś złego.
Wiem, czuję odpływ Wakfu. Przykro mi, Jugo.
Nox!
Więc przejdźmy do legendy. Misiek.
Jak to możliwe?
Wybacz mi zwłokę, księżniczko. Jak się mają sprawy?
Przegrywamy, mistrzu Jorisie. Nox przechytrzył nas. Wkrótce Sadidowie znikną z powierzchni ziemi.
Nareszcie u celu. Udało się! Jestem gotowy, by odnaleźć mą miłość.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Zigzapa. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi Witold Surowiak. Dźwięk Paweł Nowacki. Montaż Paweł Siwiec. Kierownictwo produkcji Katarzyna Górka. Tekst piosenki Janusz Onufrowicz. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Brygida Turowska, Krzysztof Szczerbiński, Andrzej Gawroński, Joanna Pach, Milena Suszyńska.